Tutaj.
Co to jest tutaj za tablica?
No tablica tak jak pisze. Krzyż i tablica pamiątkowa miejsca zamieszkania w ziemiankach pierwszych pięćdziesiąt dziewięć rodzin przybyłych z Zagłębia Dąbrowskiego, ziemi kieleckiej w czerwcu tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Jutro o godzinie piętnastej będzie poświęcenie tego miejsca, tablicy krzyża, a tu pod tą tablicą są wypisane rodziny przybyły z Polski Zagłębia Dąbrowskiego i ziemi kieleckiej. I tutaj
Fundator tablicy.
pięćdziesiąt dziewięć właśnie rodzin. rodzin. Bitniak, pierwsza wypisana rodzina, bo alfabetycznie to jest wypisane. I Żurek, ostatnia rodzina, pięćdziesiąta dziewiąta.
Okej, to idziemy montować tablicę.
Nową wziąłeś baterię?
Nie.
Jak wziąłem to krzyż poświęcony przez biskupa Pasyjka, poświęcona przez biskupa Meringa, ordynariusza diecezji włocławskiej.
On? No tak.
Na Świętym Krzyżu.
Na Świętym Krzyżu
W Bazylice Krzyża, Relikwii Krzyża Świętego.
i na
Którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu. To też jest od księdza biskupa.
Z tej diecezji, tak?
Tak. Przyjaźnimy się z księdzem biskupem.
Szanuj ją, dziecko, strzeż jak oka, dbaj, aby była czysta, to jest muzyka polska ziemi, melodia to ojczysta.
Idziemy do miejsca zamieszkania.
Stop. Opowiedzcie parę słów, póki jeszcze jest sekunda. Co to się dzieje dzisiaj?
No dzisiaj no bardzo się cieszę. Pogoda dopisuje na uroczystości w aurze. No i tutaj w plenerze właśnie poświęcenie pamiątkowej tablicy i krzyża. Tablica mówiąca o tym, że tutaj jest miejsce właśnie ziemianek, w których zamieszkały rodziny przybyły w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w czerwcu z Polski, Zagłębia Dąbrowskiego i ziemi kieleckiej. Tu było ich zamieszkanie. A konkretnie to miejsce to ziemianka Krzywaźniów.
Krzywaziów, tak?
Krzywaźniów. I stąd jeszcze kilka na, na zachód, a głównie ziemianki szły na wschód jeszcze, tam daleko jeszcze, no bo to pięćdziesiąt dziewięć ziemianek, to, to jednak troszeczkę miejsca potrzeba. A miejsce takie jak było, takie dzisiaj ono jest, no dlatego tutaj wybrali, bo tutaj od razu troszeczkę pola, troszeczkę pola, no las dookoła, drzewa nie brakuje, na opał jest, a po drugie wycinali przecież tajgę, tajgę, bo Wierszyna w miejscu tajgi powstała, powstała tego. No cieszę się bardzo, że to można powiedzieć, ta uroczystość z trzech części się składa.
Mhm.
Pierwsza o dwunastej była msza święta. Po mszy świętej w świetlicy było spotkanie, dzieci właśnie dały taki występ, trzydziestolecie nauczania języka polskiego w Wierszynie.
Mhm.
Wierszynie. No i trzeci akcent kończący dzisiejszą uroczystość to właśnie tu poświęcenie tego miejsca, krzyża i tablicy pamiątkowej mówiąca o tamtych czasach. Żeby to nie poszło w zapomnienie, ci najstarsi, którzy tu są, tą historię dobrze znają. Jeszcze niektórzy znają, jeszcze wiedzą, jak ziemianki wyglądały. Dlatego nawet powiedzieli, że ta ziemianka, która jest pokazana na banerze przy kościele, że prawdziwa ziemianka. Prawdziwa ziemianka.
No super.
A takim powiedział inspiratorem tego wszystkiego pan Marek Adamczak z Cedzyny, z Kielc, który tutaj dwa lata temu odwiedził Wierszynę i mówi, no trzeba by to upamiętnić. No i po prostu Powiedział, że proszę to robić, a ja po prostu no, finansuję to, no bo wiadomo, wszystko materiał tego, tutaj dość dużo tego trzeba było się postarać.
Sfinansuję wszystko.
Czy no, największy problem było, bo sobie zażyczył, żeby to był duży kamień, ale koniecznie miejscowy. Nie może to być przywieziony spoza Wierszyny tego, no. I tu był problem, no ale żeśmy znaleźli, znaleźliśmy po jakichś tam szukaniach. Ja dłużej szukałem, nie znalazłem takiego, no bo ja nie znam tak dobrze terenu jak miejscowi ludzie, no i mężczyźni właśnie mówi, to jedziemy na poszukiwanie. No i oto ten kamień. Ja go zobaczyłem, to po prostu, a ja go przywieziemy w takim miejscu, no w takiej jeszcze tajdze po prostu, jak tam dojechać, jak go dźwignąć, jak tego, no ale to mówi, to nasza głowa i stoi.
Bardzo piękna akademia. Pani Henryko, no wspaniale dzieci przygotowane, byłem zachwycony.
Jestem, jestem z nich dumna i bardzo też się cieszę.
Tak?
Chciałabym.
Okej.
Bardzo się cieszę z licznie przybyłych gości. Było mi naprawdę bardzo miło, że uczniowie tak radośnie i chętnie zaprezentowali to, czego się na tę okoliczność przygotowali, zważywszy, no, że pierwszego września rozpoczął się rok szkolny. Także czasu było niewiele, ale chcieć to móc.
Pytanie od Polaków, czy dzieci na co dzień do szkoły chodzą w mundurkach, czy nie?
Różnie, ale większość chodzi. Przynoszą strój sportowy na zmianę, kiedy jest W F.
Cała gromadka.
O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. No i teraz powiedzcie tak uczciwie, jak wam się podobały wierszyńskie dzieci?
Oj, one już tak opanowały te nasze dzieci, że ja nie wiem, chyba nie będą mogły odjechać.
Czyli, czyli zostajecie, tak?
No, tak wygląda.
Super.
I to byłoby...
A uroczystość taka wzruszająca, że naprawdę łzy mi się y, napływały co chwila, także naprawdę to...
No to bardzo się cieszę. I jeszcze chciałabym przekaz do wszystkich ludzi dobrej woli, którzy by wspierali i pomagali w organizowaniu takich integracyjnych wyjazdów. I podkreślam, nie tylko wierszyńskich dzieci do Polski, ale też Polaków tutaj do Wierszyny, po to, żeby i w tych warunkach mogli się spotkać, ze sobą rozmawiać, ze sobą po prostu być.
Okej, dzięki.
Poświęcenie tablicy i krzyża. Miejsce. To miejsce wybrała o pani Franciszka i pani Luda i powiedziała, że tu, w tym miejscu była ziemianka rodziny Krzywaźnia.
Это место выбрала пани Франчишка, моя мама, и пани Людмила. И сказала, что на этом месте была землянка, в которой жили э, семья Криважня.
I ziemianki z tego miejsca tutaj szły w stronę Idy.
Cię pobłogosław ten krzyż.
Wzmocnij naszą wiarę. Pobłogosław tę tablicę, abyśmy mieli wiekuiste uczestnictwo w owocach śmierci, zmartwychwstania Twojego Syna, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Żegnajcie się. Проститесь.
Święty.
Wody mnogo. I odmówmy modlitwę za naszych zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Bo gdzieś daleko stąd został rodziny dom, tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaszence i maki. Pod polskim niebem w szerym polu wyrosły ojczyste kwiaty, ich zapachu urodzie jest po.
Dlaczego tu przybyli z tak daleka? Przybyli za chlebem. Było tam brak chleba, był głód. A było zaproszenie, bo była reforma agrarna, żeby Syberia dawała chleb. I właśnie Zagłębia Dąbrowskiego, z Kielecczyzny i z innych stron Polski przybyli na to miejsce właśnie, aby to ziarno dawało im siłę, po prostu dawało chleb. Teraz prosimy pana konsula i tutaj widzę, że i ksiądz Adam stoi przygotowany o złożenie kwiatów. A Jarząbek niech odpocznie i zaraz drugą zaśpiewa. Jeszcze poprosimy o jedną teraz pieśń. Dobrze, o Wierszynie. O, prosimy bardzo. Cieszymy się, że tutaj...
Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu?
Tylko w Wierszynie.
Gdzie śpiewem się tulą i budzą ze snu.
Jak w Wierszynie. I bogaci dziad, tu sam za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutki ten gród, jak sok czekolada i miód. I panny to ma słodziutki ten gród, jak sok czekolada i miód. I gdybyś się kiedyś urodzić miał znów,
Tylko w Wierszynie.
Bo szkoda gadania, co chcesz, to i mów.
Nie ma jak w Wierszynie.
I bogaty dziad, to sam za pan brat, i każdy ma uśmiech na twarzy. A panny to ma słodziutki ten gród, jak sok czekolada i miód. A panny to...
No. Marku, jak to się stało, że tak wymyśliłeś ten kamień i tą płytę?
To już ojciec powiedział, tu ta płyta powinna być już od dawno, ale dobrze, że jest.
Co kieruje człowiekiem, że chce robić takie rzeczy?
Człowiekiem, co kieruje? Kieruje polskość. Polska ziemia jest tutaj, tu jesteśmy.
Bo nie każdy się zdobywa na takie, na takie rzeczy, żeby organizować pomniki.
Zawsze przywiązywałem wagę do Polski, do ziemi i, i uważałem, że tu musi być to miejsce oznaczone, że, że tu byli pierwsi osadnicy na Syberii.
To w imieniu wszystkich Polaków i tu Wierszyniaków dziękujemy bardzo. Parę słów. Pierwszy raz jesteście w Rosji. Powiedzcie, co wam się spodobało? Co was zaskoczyło i spodobało się, tak pozytywnie?
Krajobraz.
Ludzie?
Ludzie.
A co w ludziach fajnego?
Mili są bardzo.
A baliście się tutaj jechać?
Trochę.
A dlaczego?
Takie, że tak bardzo daleko jest.
Że daleko od domu, tak?
daleko Od domu, tak.
Po raz pierwszy tak daleko wyjechaliście?
Tak.
Warto?
Tak.
Chcielibyście tu kiedyś wrócić?
Tak.
No to super.
Andrzej, szybko, bo mnie ulybka mało co.
A co to za statuetka?
O, ważna.
Ważna, biało-czerwona.
Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie, dokładnie za upowszechnianie kultury polskiej na Wschodzie.
Wow, ojcze, gratulujemy. W imieniu całej, całej wierszyńskiej tej
Zapłać,
diaspory.
Do kolekcji.
Dla kolekcji.